Czy wszyscy mają się dobrze?
Wow. So, and you know, we were laughing about
Rozmawialiśmy wcześniej o podcastach, które razem zrobiliśmy. On zadał mi tak naprawdę dwa pytania i z tych dwóch pytań zrobiły się całe dwa odcinki. Ale powiem wam coś szczerze, jeśli chcecie zadać mi pytanie, jesteśmy tutaj naprawdę w małej grupie, więc nie wstydźcie się tego.
huh, I wonder, but how does that
Powiem wam, dlaczego chcę, żebyście zadawali mi pytania.
question you stop
Gdy pojawia się pytanie w waszej głowie, to przestajecie słuchać tego, co się mówi. Nasze mózgi chcą odpowiedzi na pytanie, które się pojawiło i nie chcą odpuścić. Także jak będziecie chcieli zadać pytanie, podnieście rękę do góry. Nie bójcie się tego, jesteśmy rodziną.
this
Jeśli możecie, chciałbym was teraz poprosić, otwórzcie list do Efezjan.
go to Ephesians with me.
Nie wiem jak dla was, ale dla mnie chrześcijańskie życie jest tak niesamowite. Gdy Bóg się ze mną spotkał, gdy mnie uratował, miałem 33 lata. Kończę 62 w grudniu. Chodziłem do kościoła od 18 roku życia. Robiłem to ze względu na moją żonę. Chciałem ją w ten sposób uszczęśliwić. Ale absolutnie nie miało to nic wspólnego z tym, żebym faktycznie chciał tam być. Wiedziałem, że ona będzie zadowolona, gdy będę z nią chodził. Wiedziałem, że będzie myśleć sobie, wow, on chodzi do kościoła, ale super. Co z tego, że w moim życiu nie było absolutnie niczego Chrystusowego. Ważne, że chodzę. Nie byłem szczęśliwy, ciągle byłem wściekły, nikogo nie doceniałem. I uwierzcie mi, że te cechy były we mnie rozwinięte do ekstremalnych wielkości. Patrząc teraz na mnie, nawet nie jesteście w stanie sobie tego wyobrazić, prawda? Jest tak dlatego, ponieważ nie jestem już tym samym człowiekiem. Wiedziałem, że będzie szczęśliwa, gdy będę chodził do kościoła, więc to robiłem.
It really didn't have anything to do
Nie miało to jednak nic wspólnego z upodabnianiem się do Jezusa. Robiłem to dla niej i dla dzieci.
And then one day,
Któregoś razu miała miejsce śmieszna sytuacja. Rozmawiałem po spotkaniu z jedną kobietą. Potem podeszła do nas moja żona i usłyszała z ust tej kobiety, to jest twój mąż, jest niesamowite. A moja żona na to, serio? Być może wydaje ci się, że jest taki niesamowity teraz i tutaj, ale zobaczyłabyś, jaki jest naprawdę, gdybyś z nim chociaż chwilę pożyła. Ten niekontrolowany tekścik mojej żony dał mi wytrych ku temu, żeby już nigdy więcej się w kościele nie pojawić. Zgorszyłem się i obrażyłem się na nią. Zarysuję wam tylko mniej więcej kontekst tego, jak bardzo zła była sytuacja między nami. Kościół był naprawdę blisko nas, nawet moglibyśmy do niego chodzić spacerkiem, ale ulica była zazwyczaj zatłoczona, więc jeździliśmy samochodem. I wiecie co? Zazwyczaj moja żona już płakała w samochodzie podczas podróży powrotnej. Tak szybko potrafiłem doprowadzić ją do płaczu. Wyobraźcie więc sobie, jak bardzo zgubionym mężczyzną byłem. I wiecie, co było najgorsze? Nawet mnie to nie bolało. Nie miałem wrażenia, jakbym robił coś złego.
Gdy narodziłem się na nowo, zacząłem czytać Słowo. Moje życie wywróciło się do góry nogami. Pastor kościoła, do którego chodziłem, natknął się na mnie przez przypadek, mniej więcej jakoś po miesiącu od mojego nowego narodzenia. Spotkaliśmy się na stacji benzynowej przez przypadek. Zobaczyłem go, więc podszedłem i się przywitałem. Powiedział mi: cześć, pamiętam cię. Gdzie byłeś przez ten cały czas? Wtedy powiedziałem mu całą historię. Wyjaśniłem mu, że chodziłem do kościoła z niewłaściwych pobudek. Podziękowałem mu za jego służbę i za jego serce dla ludzi, za ziarna, które zasiał w moim życiu. Jednocześnie wyjaśniłem mu, że mimo tego, że byłem w kościele, to tak naprawdę mnie tam nie było i że robiłem to dla mojej żony. On bardzo się ucieszył, że w moim życiu nastąpiła pozytywna zmiana. Wiecie, robimy rzeczy z różnych motywów i nie zawsze jesteśmy świadomi tego, że nasze motywy nie są właściwe. W odnalezieniu właściwych motywów pomaga nam zrozumienie tego, że Jezus Chrystus stworzył nas dla określonego powodu i celu. On umarł za to, żeby nam tę wartość i ten cel przywrócić. Jest to bardzo ważne w tym, jak patrzymy na siebie jako indywidualne osoby. Wiem, że większość z nas ma małżeństwa, rodziny i dzieci, ale jako indywidualności musimy w swoim sercu postanowić, dlaczego jestem na tej ziemi, dlaczego robię to, co robię. I jeżeli motyw każdego z nas będzie czysty i właściwy, stworzymy wtedy bardzo silną wspólnotę. Oczywiście nie chodzi o to, żebyśmy teraz zaczęli przesadnie skupiać się na sobie. Rodzina jest niesamowita. Razem jako mąż, żona i dzieci tworzymy pewną całość. Każdy ma swoją rolę. Wiemy, że dzieci są nieprawdopodobnie istotne. Wiemy, że tego nauczacie. Dlatego właśnie chciałbym, żeby nasze dzieci już od młodego wieku były nauczane tego, o czym teraz mówię. Czy zauważyliście, że większość ludzi przeżywa w swoim życiu góry i doliny? Prawdopodobnie każdy z nas miał w swoim życiu taki sezon. Ja w swoim życiu jako wierzący nie przeżywałem nigdy gór i dolin. Wierzę, że wydarzyło się to dzięki Bożej łasce, dzięki temu, że Bóg pokazał mi, co się stało podczas mojego nowego narodzenia. Już dawno temu przed Bogiem w modlitwie postanowiłem pewną rzecz. Powiedziałem mu, nie pozwolę, żeby cokolwiek potrząsało moim życiem, bo nie chcę zejść z trasy, którą dla mnie wyznaczyłeś. Oczywiście w życiu czasem nasze kursy zmieniają się w kontekście relacji. Poznajemy kogoś, potem po czasie okazuje się, potem się okazuje po pewnym sezonie, że nasze ścieżki się rozchodzą i to jest okej. Zrozumiałem jednak, że w tym wszystkim jest wyższy cel. Określę to tak, bez względu na to, co dzieje się w mojej rodzinie, nad moim życiem jest Boże powołanie.
Nawet jeżeli ktoś w mojej rodzinie przeżywa naprawdę trudny okres. Mówiłem wam wcześniej o tym, że moja żona przez kilka lat przechodziła bardzo poważny kryzys tożsamości. Jako pastor wiem, że takie sytuacje sprawiają, że ludzie zaczynają mieć problemy w małżeństwie i zwracają się do innych o pomoc. I dzieje się tak nie dlatego, ponieważ szuka się pomocy dla osoby, która faktycznie ma problem, tylko współmałżonek szuka pomocy, ponieważ on nie radzi sobie z presją, która spada na niego w obliczu tego, z czym zmaga się druga osoba. Gdy wszystko w małżeństwie idzie jak z płatka, wtedy możemy się nie zorientować w tym, że żyjemy dla siebie. Ale gdy jedna osoba zaczyna mieć się naprawdę źle, wtedy rzeczy zaczynają wyłazić. Mówimy, no jeśli ona się nie zmieni, no to ile mam czekać? Niebo nie zna takiego rozumowania. Co masz na myśli mówiąc, jeśli ona się nie zmieni, to co? Co zrobisz? Zostawisz ją? Gdyby Bóg miał takie podejście do przymierza z nami, to zerwałby już je setki razy. Powiem wam jedną rzecz. Takie podejście do życia nie pochodzi od Pana i nie On nas jego nauczył. Nauczyliśmy się takiego podejścia do życia przez upadek człowieka. Problem zaczyna się wtedy, gdy poprzez psychologię próbujemy znaleźć odpowiedź na to, dlaczego upadły człowiek zachowuje się jak upadły człowiek. I jeszcze dochodzimy do wniosku, że to jest normalne. Odpowiedź na problemy upadłego człowieka odnajdziesz jedynie w Chrystusie. Jako wierzący, jako liderzy mamy swoje sfery wpływu. Pamiętajcie o tym, że nie jesteście w stanie dać komuś, czego sami nie macie. Możecie poruszyć każdy możliwy temat, ale nie nauczycie nikogo czegoś, czego sami nie umiecie. Dlatego w chrześcijaństwie chodzi o to, żeby kimś się w Chrystusie stawać. Nie chodzi w nim tylko o to, żebyśmy wyznawali rzeczy ustami. W chrześcijaństwie chodzi o to, żeby kimś się stać. Nie liczy się aż tak bardzo to, w co mówisz, że wierzysz, ale to, kim faktycznie jesteś. Jeżeli twoja żona zaczyna mieć wewnętrzne problemy i nic się nie zmienia przez kilka miesięcy, przez rok, przez dwa, przez kilka lat, liczy się to, w jaki sposób na coś takiego reagujesz. Były takie okresy w naszej relacji, w których ona była dla mnie całkowicie emocjonalnie niedostępna. Nie było przestrzeni na to, żeby jej coś mówić. Mogłem tylko się o nią modlić i jej służyć i być wrażliwym na miejsce, w którym jest, bo same słowa absolutnie niczego nie przynosiły. My niejednokrotnie z braku poczucia bezpieczeństwa zaczynamy mówić wtedy, kiedy druga osoba wcale nie potrzebuje naszych słów. Wielu z nas gada do swojego współmałżonka i gada, ponieważ to my pod tą presją się łamiemy i potrzebujemy zmiany w naszym współmałżonku. Próbujemy ją wywrzeć.
Walimy siebie nawzajem Biblią po głowie. Mówimy sobie, powinieneś być taki a taki, powinnaś być taka a taka. Zamiast pokazywać swoim życiem to, w co mówimy, że wierzymy. Nigdy ta rzeczywistość nie będzie obecna w twoim życiu, jeśli w swoim sercu nie postanowisz, bez względu na to, co się będzie działo. Jestem na tej ziemi tylko z jednego powodu. Nie podejmę tej decyzji za tobą, mogę ciebie jedynie do niej zachęcić. Nie jestem w stanie zmusić ciebie do tego, żebyś tego chciał. Ale powiem wam, że taka jest prawda. Jesteśmy na tej ziemi tylko z jednego powodu. Po to, żeby przypominać sobą Jezusa we wszystkim. Powinniśmy manifestować sobą Boga. I to jest naszym celem i powołaniem. Jestem o tym całkowicie przekonany. Nikt nie przekona mnie o tym, że jest inaczej. Czy zauważyliście, że Biblia niejednokrotnie brzmi tak, jakby nie pozostawiała żadnych ograniczeń? Jakby nie nakładała na nas żadnych ograniczeń? Czy mieliście tak, że czytacie te wersety i po prostu drapiecie się po głowie, jak to jest możliwe? Jezus mówi nam w swoim słowie, że możemy być do Niego podobni. Mówi do tych, którzy są czystego serca, nie do tych, którzy mają w miarę czyste serce. A więc skoro mówi coś do tych, którzy są czystego serca, to oznacza, że można to czyste serce mieć. To oznacza, że mogę kochać moją żonę, koniec, kropka, bez żadnych ukrytych haczyków, bez względu na to, w jakim miejscu jest i bez względu na to, jak ona się zachowuje. Jeżeli mówię, że jest we mnie miłość Boża, ona musi ze mnie wypływać. Jeśli chcesz stać się osobą pełną miłości Bożej w sobie, dzieje się to tylko w miejscu modlitwy, w miejscu spotykania się z Bogiem. Ja w modlitwie składam przed Bogiem wszystkie sposoby myślenia, wszystkie postawy i motywacje, które nie pochodzą od Niego. Nie musi to być nic poważnego w cudzysłowie. Być może widzisz, że jest w tobie irytacja, że często się denerwujesz, że łatwo tracisz nad sobą panowanie. Bóg chce to z ciebie zdjąć. Nie wydarzy się to w żaden inny sposób. Niektórzy myślą, że nagle Bóg wciśnie jakiś guzik i sprawi, że będą idealni. Najpierw musisz uznać prawdę, którą Bóg ci objawia na twój temat. Nie mam czasu na to, żeby być nieczułym albo nietolerancyjnym. Wiecie, czas nam ucieka bardzo szybko. Mam teraz 62 lata. Dla waszych dzieciaków wyglądam jak skamielina, a jeszcze niedawno byłem w ich wieku. Ktoś, kto skończył 62 lata, dla większości ludzi to staruszek. Gdy miałem 20 ileś lat, ci, którzy mieli po 40, wydawali mi się być bardzo starzy. Teraz mam 62 i widzę, że ludzie czasem patrzą na mnie ze wzrokiem, który pyta, a ty tu nadal jesteś? Gdy jesteśmy młodzi, wszyscy, którzy są starsi od nas, wyglądają na naprawdę starych. I wiecie, co jest najdziwniejsze? Ja nadal czuję się młody w środku. Nie czuję się jak skamielina, ale na pewno wam ją przypominam. Chcę wam tylko powiedzieć jedną rzecz. Czas ucieka.
Dlatego Biblia mówi, odkupujcie czas, ponieważ dni są złe. Innymi słowy, wykorzystuj każdy moment, każdą chwilę. Rób to w 100%, ponieważ nie będziesz miał ich wiele. To jest nasze małe okienko egzystowania w ciele Chrystusa tutaj na ziemi. I jesteśmy w Nim tutaj po to, żeby manifestować sobą Jezusa. Da się przeżyć 50 lat na tej ziemi i nawet nie powąchać tego objawienia. Jeśli jesteś w tym miejscu, nie przejmuj się. Bóg potrafi w ciągu kilku lat nadrobić to, co straciłeś. Bóg potrafi nawet odkupić czas.
Here's what I had the Lord tell me.
Powiem wam, co Bóg powiedział mi dawno temu.
I grew up, man. I grew up. I went to a
Gdy byłem młody, chodziłem do takiego bardzo szczęśliwego i wielkiego kościoła. Ludzie mówili, że jest to kościół pełen Ducha Świętego.
happened, and so we kept drawing crowds.
Było bardzo wesoło, intensywnie i kolorowo, działo się. I dlatego, myślę, ludzie byli przyciągani do tego miejsca.
And then it hurt me.
Po czasie wyszły jakieś dziwne, brudne, brzydkie rzeczy, które działy się za kulisami. Zraniło mnie to jako młodego człowieka. Pomyślałem sobie, no dobrze, w takim razie wszystko jest ściemą. Niczemu nie można ufać. W jakiś sposób tę mentalność przerzuciłem na Boga.
Do that in your life.
Proszę was dzisiaj, nie róbcie nigdy tego. Słabości człowieka nie mają nic wspólnego z tym, jaki jest Bóg. Nawet jeżeli na ziemi upadłby najbardziej szanowany i wydawałoby się ugruntowany chrześcijanin na świecie.
You love me, you see me now.
Nieraz mówię do liderów na różnych spotkaniach, dla których wiem, że jestem przykładem. Słuchajcie, co by się stało, gdyby nagle się okazało, że w moim życiu dzieje się coś dziwnego i głupiego? Jaka byłaby na to wasza reakcja? Mówię to, ponieważ wiem, że w moim życiu nie ma żadnych ukrytych grzechów. To jest możliwe. Można żyć w czystości. Można mówić ludziom, widzisz to, co widzisz teraz we mnie, tak wygląda moje życie. Ale zadaję ludziom czasem te pytania specjalnie, ponieważ wiem, że wielu zostałoby całkowicie zrujnowanych i zniszczonych emocjonalnie i duchowo, gdyby coś takiego się wydarzyło. Ludzie powiedzieliby, no nie, tylko nie Dan, myślałem, że znalazłem kogoś, kto jest prawdziwym chrześcijaninem. Wiecie, w jaki sposób upadek drugiego człowieka, nawet brata, może wpływać na to, że my tracimy swoją relację z Bogiem i naszą wiarę. Ludzie po takich sytuacjach mówią, ja już nie wiem, co jest prawdą, a co nie. Ty pozostań prawdziwym, ty pozostań wiernym Bogu w takiej sytuacji. Przed Bogiem odpowiesz za swoje życie, nie za moje. I nie możesz sobie pozwolić na to, żeby jakakolwiek rzecz ci to zabrała. Nie pozwól, żeby cokolwiek zabrało ci twoją nagrodę. Liczy się to, jakie są twoje wybory i twoje motywacje. Może myślisz sobie, bardziej płonąłbym dla Boga, gdyby nie to, co zrobiła mi ta osoba. Zostaw to. Liczy się tylko to, w jaki sposób ty podchodzisz do Boga. Nie mówię o tym często, ale czuję, że wy jesteście wystarczająco silni. Dlatego powiem wam jeszcze to. W moim małżeństwie nie może chodzić o to, co moja żona może zrobić dla mnie.
Priorytetem w małżeństwie powinno być moje życie z Chrystusem i manifestowanie sobą Jego wobec mojej żony. Małżeństwo to nie podział 50 na 50. Dostaniesz tyle, ile sam dajesz. Nie na tym polega przymierze małżeństwa. W małżeństwo wchodzisz mówiąc: kocham cię, złożę za ciebie swoje życie, tak jak Chrystus złożył w ofierze swoje ciało za Kościół. Według mnie Chrystus kochał nas bez względu na to, co my robiliśmy z Jego miłością. Nie zmienił o nas swojego zdania nigdy, ani przez sekundę. Uważam, że przez wieki kochał nas Kościół naprawdę w niesamowity sposób. I wiem, że powołał mnie do tego, żebym w ten sam sposób traktował moją żonę. Jezus chce mnie wyposażać do takiego życia, jeśli tylko go chce.
So what I learned is,
Nie wiem, czy to wiecie, może was zaskoczę, ale nie da się żyć bez Boga chrześcijańskim życiem. Jest to absolutnie niemożliwe. Nie możesz żyć tak jak Chrystus bez Chrystusa. Nie możesz być podobny Jemu bez Ducha Świętego. Ty jesteś odpowiedzialny za to, żeby powiedzieć Mu tak. On jest odpowiedzialny za resztę, ale musisz uwierzyć w ogóle w to, że możliwym jest kochać tak, jak On kocha. Musisz uwierzyć w to, że da się mieć taką postawę serca, jaką On ma wobec nas. Musisz uwierzyć w to, że możliwym jest to, żeby Jezus manifestował się przez twoje życie. Nie jesteś w stanie sam tego z siebie wyprodukować. Nie da się tego osiągnąć dyscypliną. Jeśli chcesz spróbować o własnych siłach, to spróbuj wprowadzić do swojego życia 5 rozdział Ewangelii Mateusza. Błogosławieni ci, którzy. I zobacz, jak ci pójdzie. Nie dasz rady bez Niego, to jest niemożliwe. Dlatego uważam, że życie chrześcijanina jest całkowicie ponadnaturalne. Musi takie być. Nie możesz żyć bez Bożej łaski i bez Ducha Świętego. Nasza rola polega na tym, żeby rozpocząć dobrze i powiedzieć: nie zgadzam się na to, żeby moje życie tak wyglądało. Widzę, że Bóg może się manifestować przez moje życie. Chcę tego. Wiem, że żyję po to, żeby Twoja chwała przeze mnie przychodziła na ziemię. I nawet jeśli ktoś potraktuje mnie źle, Ty będziesz mógł przeze mnie wypłynąć w tej sytuacji. Dlaczego, gdy ludzie nas źle potraktują, my nadal po 2 latach od danego wydarzenia pamiętamy o tym? Dlaczego wpływa to na to, w jaki sposób na daną osobę patrzymy?
deal, pray. You can't do that in your marriage.
Nie można robić tego w swoim małżeństwie. Jeżeli pamiętasz swojemu współmałżonkowi to, co robił źle, to po pewnym czasie lista będzie tak długa, że będziesz widział w nim samo zło. I jeszcze będziesz czuł się, że to ty jesteś tym poszkodowanym w relacji. Proszę was, nigdy tego nie róbcie. Gdy dwójka ludzi wie, kim jest, wpatruje się w Bożą chwałę, widzi to, kim On jest, żyje życiem, w którym Jezus ich dotyka, wpatrują się w Niego, to chcą być dla innych takimi, jakimi Jezus jest dla nich. Gdyby ludzie wiedzieli, kim naprawdę są, nie zachowywaliby się tak, jak się zachowują. Jezus to wiedział, dlatego powiedział: wybacz im, ponieważ nie wiedzą, co czynią.
Jednocześnie czytając relacje Ewangelii masz wrażenie, że ludzie doskonale wiedzieli, co robią. A Jezus wiedział, że gdyby widzieli to, kim On naprawdę jest i gdyby widzieli prawdę na swój temat, to nie robiliby tego, co robią. Powiedział, przebacz im, Ojcze, ponieważ gdyby wiedzieli, co robią, nie robiliby tego. Innymi słowy, oni mogą się zmienić. Jezus tak naprawdę w tej sytuacji pokazuje nam wartość człowieka w jego oczach. On widzi, że możemy być inni. On widzi, że możemy się zmienić. Dlaczego nie patrzymy w ten sposób na wszystkich? Wiecie, moja żona przez kilka lat trwała w tym miejscu. Ja jednak nie powiedziałem jej nigdy, słuchaj, albo się zmieniasz, albo kończymy z tym. Dlaczego? Ponieważ postanowiłem, że nie będę traktował ludzi w oparciu o to, jak oni mnie traktują, ale będę traktował ich tak, jak On traktuje mnie. Zachęcam każdego z was, żebyście przyjęli tę postawę. Módlcie się, żeby stało się to rzeczywistością waszego życia w miejscu ukrytym. Powiedz Bogu, ja chcę, żeby tak wyglądało moje życie. Chcę tego. Koniec, kropka.
Like, I'm painting a picture here. It's a ludicrous one. So even if,
Ben, użyję ciebie jako przykład, bo wiem, że siedzi obok ciebie absolutny klejnot. Wyobraźmy sobie, że ona nagle ciebie zostawia. Mówi, nasze życie do tej pory było jednym wielkim wyolbrzymieniem. Odchodzi, zostawia ciebie, zostawia Boga, Kościół. Mówi, nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Będąc postawionym w takiej sytuacji, ty odpowiesz przed Bogiem za to, w jaki sposób na to zareagujesz. Nawet jeżeli twoja żona odwraca się od Boga, nawet od ciebie, w żaden sposób nie zmienia to twojej pozycji w Bogu. My natomiast całe swoje życie opieramy o siebie nawzajem. I gdy taka sytuacja ma miejsce, się rozpadamy na 1000 kawałków. Gdy takie coś ma miejsce, tym bardziej musimy być ugruntowani w Bogu. Jeśli tak się nie stanie, rozsypiemy się. Mówię wam, możliwym jest w Bogu, aby wobec tak trudnej sytuacji stawić jej czoła, nie rozsypać się i trwać w Bogu i być w Nim ugruntowanym.
That even if you've never been in
Będąc pełnym Ducha Świętego, będziesz wiedział, co zrobić, w jaki sposób zareagować, mimo że nigdy przez tę sytuację wcześniej nie przechodziłeś.
Yes.